Chyba normalnie będzie tutaj jazda. To co? Jakiś kierunkowskaz zamontujemy.
Mhm.
Patrz. A patrzyłeś na lusterko, gdzie to w prawo?
Nie.
No to patrz, jajko się
Patrzyłem.
Masz jakąś łyżeczkę? Pierdziele.
4 jaja, tak? Dużo?
Tak mało tego nie jem, tylko te kuleczki jem. Patrz, biorę taką kuleczkę. Wywróć się, kuźwa. I po jajku. Pokaż. Działa! <laughs> Patrz, lepiej się rozbiło twoje niż o moje. <laughs> Ja tylko te kuleczki jem. Białko jest niewskazane w tym wieku, mój drogi.
Serio?
No pewnie. Dla staruchów tylko się żółtko należy. Zdrowe żółtko od kurki wiejskiej, Leoś. Sama rewelacja. Patrz, jakie piękne, żółciutkie, eleganckie, kurna. O, gdzieś? Patrz, jak piłeczka, nie?
No. Dobra. No nie, jedynka.
Ach, jak mi przykro. Zgasło.
Zaś.
Patrz na ten sygnalizator.
Zaś to samo.
No zaś to samo. Karę dostaniesz do domu. Będziesz pisał 50 razy. Będę ruszał z pierwszego biegu. Leonku! Kurde, ciekawe, czy byś swoim autem chciał w ten krawężnik wjechać. W lewo zapraszam. O ty jeden, nie widział, że taki pirat jesteś. W lewo, Leoś, w lewo!
Co? A, w lewo, dobra.
A kierunkowskaz!
O, dobra.
Litości!